I am not a raincoat here to keep you warm. Then go back in the closet after the storm. I'm not a match simply waiting to burn. All I am is a friend, your friend till the end. I'm not your impression of a city you wish you loved more than everything you gave for it.
Cześć. Cześć ludeczkowie mili. Witam was czule i serdecznie w tych niespokojnych czasach. Ach, dzisiaj, jak tam za mną widać, taki już ciekawe dość tereny się zapowiadają, a dokładnie to jest w Pławniowicach, w tej chwili pod spichlerzem. Z drugiej strony drogi jest parking, jest pałac, zespół pałacowy. Tam też się udą po tym. Na razie tu na parkingu pusto, cicho i e, bezpiecznie, mam nadzieję. Ofiara co łaska za parking. Także trzeba będzie potem coś wybrać. A dzisiaj biera taka trasa na celownik. Najpierw pojada dosyć kawałek, duży kawałek taką żółtą trasą C osiemnaście, chyba to się tam nazywa. To tam wszystko będzie też opisane. Według bike komputer jada. Dojada aż do takiej miejscowości i to mnie zainspirowało też głównie <laughs> ta trasa dzisiejsza. Dojada do takiej miejscowości, która się nazywa, słuchać, Zimna Wódka. Nie wiem co to, <laughs> skąd się ta nazwa wzięła. Pewnie chodzi o zwykłą zimną woda, a ktoś to zrobił na wódka i brzmi jak brzmi, ale nazwa ciekawa, powinna być bardzo, bardzo popularna. Spróbuję ją spopularyzować, ciekawe jak ta miejscowość wygląda. A teraz ściągam koło, zamykam auto, jadę do pałacu, do parku pałacowego, jeżeli tam pójdzie wjechać, bo nie wiem, czy tam pójdzie wjechać, bo e, czy to jest otwarte, no ale to już reszta wszystko będziemy oglądać na trasie.
I am not a witness here to call you in for the things that you done or that thing that you did.
Piękny zespół pałacowy w Pławniowicach.
And I'm not the shadow of anyone you've been.
Nie jest to jakiś super stare, bo to się tam w tysiąc osiemset, chyba w tysiąc osiemset siedemdziesiątych latach jakoś się to zaczęło budować.
All I am is your friend, your friend to the end. All I am is a friend, your friend to the end.
Tu stało coś przed tym, ale to nie było takie rozbudowane.
All I am is your friend, your friend to the
W tej chwili to jest taki fajny. Jest to zadbane, trzeba zapłacić coś tam, ale jest to zadbane. Ja tu jeszcze robił sesja kiedyś ślubno, to to było wszystko za darmo, teraz już to trzeba płacić. Ale oprócz tego, że jest fajnie, to wam powiem, że zaczynam słyszeć, e, ptoszki, jak śpiewają. Już zaczynają latać. Także wiosna coraz większymi krokami się zbliża. A, a ja dzisiaj będę miał gdzieś do pokonania chyba gdzieś koło sześćdziesiąt kilometrów, siedemdziesiąt, nie wiem, bo tego nie liczą. W każdym bądź razie zaczynam tu właśnie w Pławniowicach. Jeszcze ze, bo tu nie wolno na terenie pałacu latać dronem, więc startna za, za płotem i już to tam pewnie możecie jakoś widzieć. Jak was interesuje historia tego pałacu, to podeślę link tam na dole w opisie do strony tego parku i pałacu. Tam jest cała historia i wszystko opisane. No a jo, po tym jak stąd wyjada, to jada w kierunku zimnej wódki. Choć dzisiaj by się przydał jaki grzaniec, a nie zimna wódka. <laughs> No, na rana ta, dali jademy. Po półtora kilometra od pałacu przejeżdżamy już nad A czwórką. Tam, tam kierunek Gliwice, kierunek Strzelce Opolski. Dzięcioły walą po drzewach. O, tam jest, ale go chyba nie widać. Tam Jak stuko. Jeden. No. Tam na tym ładnie. No proszę. I kolejna granica przekroczona województwa śląskiego do województwa opolskiego. W tym miejscu wjeżdżamy. Tu jest taka, taka tabliczka. Dokładnie linia, w którym miejscu przebiega. Tu dom jest w województwie opolskim, a huśtawka mu w województwie śląskim. Tośmy dopłynęli do kanału Gliwickiego. Cały czas w zasadzie jadymy wzdłuż tego kanału, trochę się od niego odjeżdżało, ale tam e, przy pałacu to też był kanał, tam z góry żeście widzieli, tu też jest kanał Gliwicki. Także kiedyś to był bardzo mocno uczęszczany ten kanał. Masa towarów tędy się przewoziło ze Śląska nad morze. A teraz to, to tak nie wiem, czy to używają, czy, to, czy tu ktoś pływie, coś robi.
To się wylezymy na wierch, na baszta, bo to jest nie zamek, a to była baszta i to było bardzo stare. A tu jest bardzo stare, bo to jest gdzieś z roku tysiąc sto pięćdziesiąt, niecałe tysiąc dwieście, ale tu była taka baszta okrągła, mieszkalna baszta. A potem to przerobili na coś takiego i teraz tu mamy takie ruiny. Dobrze, że to wszystko teraz odrestaurowują, bo jest pięknie. Nawet żech nie wiedział, że coś takiego tu jest. Wiem, że w Toszku jeszcze jest, ale że tu jest, to nie wiedział. Dzieciątka zachodzą. My to tam trochę teraz z góry też pooglądajcie, jak to wygląda. Nie ma tu jakichś wielkich rzeczy, ale jest fajnie. Imprezy gmina Mokaj robić miasto Ujazd. A w ogóle ten Ujazd, ta nazwa to się wzięła z tego, że kiedyś jak dzielili ziemiami, jak wyznaczali ziemię, to ten książę, hrabia czy ktoś tam, kto tę ziemię chciał, to ich albo obchodził, albo objeżdżał, go dali ujeżdż-, ujeżdżał i to było, przez to się to nazywało Ujazd. Takich wsi, z, które, takich miejscowości w Polsce w ogóle, które się nazywają Ujazd, jest dwadzieścia trzy, a jeszcze jest kilkanaście takich, co się nazywa jakieś Ujazdek, Ujazdowski, jakieś tam Ujazdowice, takie bardzo podobne, ale, ale nie Ujazd, ale samych Ujazdów jest w Polsce dwadzieścia trzy, to jest Ujazd, e, kiedyś też był to Ujazd Śląski, teraz to jest województwo opolskie, ale to jest też Śląsk Opolski. Także jadymy dalej.
Seven hours driving on the highway. Far away, far away, far away. Every moment I was spending on Regrets was such a waste, such a waste, such a waste. Looking on the city lights, flashing bright in my eyes. Look up to the sky and I got this relief inside, and there's no need to hide. I'm going all the way up, up. I'm going all the way up, up. I'm letting go in my heart, heart of everything that holds me down, no, no. And it's feeling like I've been above. I can feel the love, oh yeah, it's all around me. Oh, I need to know how I can let go, not afraid to fall, a parachute behind me. Feeling like a stranger
Powiem tak, zimna wódka. Fajna, ale w lecie. W tej chwili to sobie nie wyobrażam, ale, ale do mnie nie ma rzeczy niemożliwych. Fajną miejscowość, nie wiem, czy bych tu chciał mieszkać, ale, ale nazwa przedupno. Muszę sobie zrobić fotka i strzelić kaj.
foreign land. Far away, far away, far away. I could get along, could be a different man. Looking on the city lights, flashing bright in my eyes. Look up to the sky and I got this relief inside, and there's no need to hide. I'm going all the way up, up. I'm going all the way up, up. I'm letting go in my heart, heart of everything that holds me down, no, no. And it's feeling like I've been above. I can feel the love, oh yeah, it's all around me. Oh, I need to know how I can let go, not afraid to fall, a parachute behind me. It's a clean slate, got a reason. The horizon is closer than it was. I will be there if you need me. I believe that we can grow. It's a clean slate, got a reason. The horizon is closer than It was. I will be there if you need me. I believe that we can grow. And it's feeling like heaven above. I can feel the love. Oh yeah, it's all around me. Oh, I need to know how I can let go, not afraid to fall. A parachute behind me.
No to my są na takim rozstaju dróg. Przed Toszkiem, trzy kilometry przed Toszkiem. Po lasach się jeździ. Jest mapa. Oznakowanie jest, ale trzeba mieć jakieś namiary, bo, bo można się zgubić. E, znaki są, ale czasami gdzieś ich nie ma. No, ja pojechał teraz to, tu jest ta zimna wódka, tu jest ta szesnastka do, aż do zimnej wódki. Z zimnej wódki żech jechał niebieskim, po tym czerwonym, tym czerwonym tu, po tym tym żółtym, bo onego tu nie widać. Tu i dojechał żech do tego i teraz pojada czerwoną osiemnastką do Toszka, a z Toszka już do Pławnowic. Także zrobionych mam na razie trzydzieści siedem kilometrów. Bardzo piękna, spokojna droga.
No to dojechał żech do Toszka na zamek. Trzeba jakieś pięćset metrów zjechać ze szlaku. Właściwie zjechać, ja żadnym szlakiem nie jadę dzisiaj. Teraz do końca pojadę czarnym szlakiem aż do, do pałacu w Pławniowicach. Ale w tej chwili cieszę się tym, że rzek dojechał, bo się trzeba trochę wyspinać. To, to jest na takim wzgórzu. A jest to jeden ze starszych grodów tutaj, który powstał na tych ziemiach, bo on już powstał w dziewiątym wieku. A także to były te okolice Chrztu Polskiego. Potem rozbudowany, bo go rozbudowywali, rozbudowywali i pierwsze piśmienne znaki, takie zapiski są z tysiąc dwieście dwudziestego drugiego roku. To są takie już, że to tu było na pewno i w tym miejscu, i to tu około dwudziestu grodów. Ten, ten, ten gród tu należy do dwudziestu rodów. Tak przechodził pewnie z rąk do rąk. Ale przepięknie utrzymane, fajnie. Warto było dzisiaj ta, szczególnie, że jest taka fajna pogoda, przejechać się ten kawałek tutaj. To już trzeci pałac dzisiaj.